Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam nowe, ciekawe rzeczy z AliExpress. Linki do wszystkich produktów jak zawsze możecie znaleźć w opisie filmu. Jeśli coś Wam się spodoba, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę. Zaczynajmy! Plasma Car to wyjątkowy rodzaj gokarta, który do jazdy nie potrzebuje żadnych źródeł zasilania. Działa on na zasadzie siły odśrodkowej oraz różnych praw grawitacji, dlatego aby się przemieścić, wystarczy, że przechylisz się trochę do przodu i pokręcisz kierownicą w różnych kierunkach. Okazuje się, że taka maszyna wcale nie jest gorsza od swoich elektrycznych odpowiedników i jest idealna dla dzieci, którym może zapewnić wiele godzin świetnej zabawy. Pomimo faktu, że standardowe rolki są bardzo popularne i użyteczne, to mają jedną zasadniczą wadę. Aby na nich jeździć, musisz wybrać w miarę płaską powierzchnię. Dzięki temu filmowi dowiesz się, że istnieje całkiem dobra alternatywa. Ten innowacyjny model posiada dwa duże koła, które z powodzeniem pozwalają na jazdę po nierównej, polnej drodze czy nawet po trawie. Każda rolka oprócz wcześniej wspomnianego dużego koła posiada także jedno małe, które ma na celu ustabilizowanie jej pozycji. Ten model przenośnego podwodnego skutera elektrycznego bardzo ułatwia nurkowanie w wodzie. Jego najważniejszą cechą są jego niewielkie rozmiary. Waga urządzenia to tylko trzy i pół kilograma, dzięki czemu możesz je zmieścić nawet w plecaku. Gadżet pozwala na nurkowanie nawet do pięćdziesięciu metrów w głąb wody z prędkością siedmiu kilometrów na godzinę. Wyposażony jest on w potężny akumulator o mocy dwudziestu czterech woltów i pojemności sześciu tysięcy miliamperogodzin, który naładujesz zaledwie w godzinę i który pozwala na nurkowanie również przez około godzinę. A oto drewniana konstrukcja, która może przywołać miłe wspomnienia starszym osobom, ponieważ w środku znajduje się specjalny model trzy D pozwalający wyświetlać filmy na ścianie. Po złożeniu okazuje się, że Vitascope jest prototypem jednego z pierwszych współczesnych projektorów filmowych. Projekcję filmu zapewnia zamontowana żarówka elektryczna. Według użytkowników jedyną wadą jest fakt, że emitowane światło jest raczej słabe, dlatego aby obejrzeć tańczącego Chaplina, trzeba wybrać naprawdę ciemny pokój i umieścić urządzenie w odległości około metra od ściany. Specjalnie dla leniuchów, którzy po powrocie do domu nie mają na nic siły. Xiaomi wypuściło inteligentną końcówkę do kranu wyposażoną w dwa czujniki. Dolny z nich odpowiada za krótki, dwudziestosekundowy dopływ wody, a jeśli machniemy ręką z boku urządzenia, woda będzie płynęła aż przez trzy minuty, o ile wcześniej nie wyłączymy jej podobnym ruchem. Warto dodać, że urządzenie nie jest przeznaczone do systemów wysokociśnieniowych, dlatego jeśli posiadasz w domu centralne zaopatrzenie w wodę, to nie zaleca się takiego rozwiązania.
Marzeniem każdego podróżnika jest walizka, która w razie potrzeby zamienia się w skuter elektryczny, dzięki czemu można przewieźć nie tylko bagaż, ale także swoje cztery litery. Konstrukcja walizki pozwala wygodnie usiąść na miękkim siedzeniu, umieścić nogi w odpowiedniej pozycji i sterować za pomocą dołączonej kierownicy. Maksymalna prędkość gadżetu to dwanaście kilometrów na godzinę, to aż trzy razy szybciej niż podczas normalnego marszu. Ten wielki pluszowy owoc w każdej chwili może z łatwością zmienić się w przytulną kryjówkę dla kota. Najważniejszy jest wybór rozmiaru domku oraz jego stylu. Dostępne są ananas, banan, truskawka oraz arbuz. Cała powierzchnia owocu wykonana jest z miękkiego materiału, dzięki czemu kociak wyśpi się wygodnie w jego środku, jak i na zewnątrz. Dzięki temu niewielkich rozmiarów gadżetowi możesz zmienić zwykły balon w zdalnie sterowany sterowiec. Urządzenie łączy się ze smartfonem lub tabletem za pomocą Bluetooth. Wystarczy przymocować specjalną platformę z trzema śmigłami do powierzchni balonu taśmą samoprzylepną i cieszyć się z efektów. Sterowanie odbywa się za pomocą aplikacji i umieszczonych w niej dwóch wirtualnych joysticków. Uzyskanie odpowiedniego oświetlenia na zdjęciach czy filmach wcale nie jest łatwe, nawet w słoneczne dni, a co dopiero w zaciemnionych pokojach. To urządzenie zostało zaprojektowane właśnie po to, by poprawić jakość obrazu w nieodpowiednich warunkach. Na powierzchni tego gadżetu znajduje się specjalny uchwyt, na którym możesz umieścić swojego smartfona lub standardowej wielkości kamerę. Pierścień nie tylko zapewnia odpowiednie oświetlenie obiektu, które bardzo łatwo regulować, ale także tworzy efekt odbicia. Przed Wami gotowy zestaw do stworzenia zdalnie sterowanej platformy, którą za pomocą Bluetooth podłącza się do joysticka. Możesz podłączyć do niej praktycznie wszystko, na przykład swojego smartfona czy kamerę. W rezultacie otrzymasz nie tylko zwyczajny, zdalnie sterowany pojazd, ale także urządzenie, które wykonuje Twoje polecenia i może transmitować nagrywane przez Ciebie rzeczy. Niezastąpiony wąż ogrodowy, który posiada innowacyjną strukturę pozwalającą mu automatycznie rozszerzać się pod wpływem napływającej wody. Gadżet potrafi zwiększyć swoją objętość nawet kilkukrotnie, a po wykonanej pracy można zmniejszyć go do pierwotnych rozmiarów. Dzięki temu zajmuje on znacznie mniej miejsca niż standardowe węże, gdyż osiąga maksymalną długość tylko wtedy, kiedy jest to potrzebne. Ciekawa wersja standardowego kalendarza ściennego, na którym musisz jednak codziennie samodzielnie przestawiać datę. Jego cechą charakterystyczną jest nie tylko ciekawy kształt, ale także obecność dwóch kul magnetycznych. Jedna z nich umieszczona jest na poziomej skali i odpowiada za wskazywanie dni, a druga wskazująca miesiąc wisi do góry nogami, zaniedbując wszystkie prawa fizyki.
Podczas remontów zdarza się, że musimy dokładnie odwzorować jakiś kształt do wycięcia na panelach czy kafelkach, jednak często przysparza to wielu problemów. Twórcy tego prostego urządzenia przychodzą z pomocą domowym majsterkowiczom. Ten niewielki przedmiot składa się z wielu połączonych ze sobą cienkich płyt. Powstały kształt łatwo jest odrysować ołówkiem, a następnie wyciąć. Jest to nie tylko skuteczny sposób, ale także oszczędza wielu nerwów. Oglądanie filmów na urządzeniach mobilnych podczas leżenia na łóżku czy też na kanapie czasami nie należy do najwygodniejszych. Ten gadżet znacznie poprawi wygodę oglądania i sprawi, że nie będziesz musiał trzymać telefonu w rękach. Ten stojak posiada cztery nogi o regulowanych wysokościach, które pozwalają mu stabilnie stać na praktycznie każdej powierzchni. Jest to prawdopodobnie jeden z najbardziej niesamowitych odtwarzaczy wideo stworzonych w ostatnich latach. Pozwala on na oglądanie filmów w trzy D bez konieczności zakładania okularów czy innych akcesoriów. Po kliknięciu w przycisk urządzenie samo rozkłada się na stole w kształt litery Z i wyświetla obraz na specjalnym panelu. Wbudowana kamera śledzi pozycję oczu oglądającego względem ekranu i błyskawicznie dostosowuje kierunek wyświetlania filmu. A oto ulepszona wersja popularnej przenośnej konsoli z lat dziewięćdziesiątych. Urządzenie jest około jeden i pół raza mniejsze od oryginału z przeszłości, przez co dla niektórych może wydawać się zbyt małe. Twórcy tego modelu naprawili główną wadę pierwotnej konsoli, czyli brak możliwości uruchamiania gier z zewnętrznego urządzenia. Teraz możesz cieszyć się grami po prostu pobierając je na kartę pamięci microSD. Ta wielofunkcyjna, składana torba świetnie sprawdza się w przypadkach, kiedy oprócz wielu innych przedmiotów musisz zabrać ze sobą także garnitur. To jest właśnie jej główna zaleta. Może posłużyć jako pokrowiec do przenoszenia ubrań. Kiedy rozłożysz torbę, jest ona całkowicie płaska, więc z powodzeniem możesz schować ją nawet pod łóżkiem. Każdy z nas chciałby mieć czyste okna w domu, jednak nie każdy ma ochotę na gimnastykę podczas ich mycia. Teraz możesz powierzyć to zadanie specjalnemu robotowi myjącemu, który oczyści wszelkie płaskie powierzchnie jak szyby czy kafelki z wszelkich zanieczyszczeń i kurzu. Dzięki specjalnym wentylatorom stale utrzymuje się w nim specyficzne ciśnienie powietrza, które pozwala mu przyssać się do czyszczonej powierzchni. Mata chłodząca to nowoczesne rozwiązanie, które pomoże uchronić zwierzęta domowe przed wysokimi temperaturami podczas gorącego lata. Z zewnątrz wygląda ona jak standardowa poduszka, jednak w środku znajduje się specjalna substancja, która nie potrzebuje zamrażania, aby zacząć chłodzić. Działanie żelu aktywowane jest przez ciężar zwierzęcia. Nie tylko pochłania ona ciepło, ale także zapewnia temperaturę wynoszącą około ośmiu stopni Celsjusza.
Usuwanie izolacji z małych kabli może nie jest najtrudniejszym zadaniem, jednak problem może pojawić się w przypadku tych większych. To urządzenie nie ma problemów nawet z największymi egzemplarzami. Wszystko, co musisz zrobić, to ustawienie odpowiedniej głębokości cięcia i wykonanie kilku prostych ruchów. Okazuje się, że nowoczesna technologia może pomóc nawet w takiej skomplikowanej sytuacji, jak wykrywanie żył znajdujących się pod skórą. Ten gadżet wyposażony jest w kilka laserów, które naprzemiennie działają w kilku zakresach. Po skierowaniu urządzenia na powierzchnię skóry pozwala ono na natychmiastowe wykrycie nawet najmniejszych żył. Nie ma powodu do obaw, laser nie powoduje żadnych uszkodzeń i jest całkowicie bezpieczny dla zdrowia. To już niestety koniec tego filmu. Jeśli Ci się podobał, to zostaw kciuka w górę i nie zapomnij napisać w komentarzu, który z pokazywanych produktów jest Twoim zdaniem najciekawszy. Dzięki wszystkim za oglądanie do końca. Do usłyszenia w kolejnych filmach.
Oh, yeah, I've disgusted with myself and I'm disgusted with the way we're told to have a certain face, a certain weight, because we aren't pixels on a screen. No, we're human, we breathe.